Wiedziałam, wiedziałam, bo widziałam, jak Żydy przecież codziennie chodzili, bo to z Placu Zgody chodzili tu i oni tam razem z nami pracowali. No. Rosjanie na przykład byli tam, co z nami też byli, to byli jako jeńcy, ale Rosjanie mieli najgorzej, bo im po prostu jeść nie dawali, oni po prostu z głodu umierali. A jak e, Niemiec co szedł taki Rosjan w tym mantlu i w tym, e, w takich pół drewniakach, a mróz taki był straszny, także prawie te gołe nogi mieli. No ja tak znalazłam taką skórkę chleba i rzuciłam. A ten, co był na wieżyczce, ten e, gestapowiec, jakby chciał, to by mnie bez niczego z, z, rozstrzelał. Ale on strzelił w słup. I zeszedł do mnie i mówi, nie rób tego. A ja mówię tak, ale on jest głodny. Ja mówię. I on mówi, nie szkodzi. I wziął taką, tak, jak to jest, taki pręt, jak jest, jak wam to mam powiedzieć, drewniany, takie, tak, takie kupę, kawał takiego tego i szczelił go i, i poszedł, mówi. Już będzie spokój, mówi. No, tak się z Rosjanami obchodzili.